Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z GeForce Skins i ostatnio dość dużo pisaliście, co z tą aktualizacją ekwipunku, co z tymi nowymi skinami. Zrobimy dzisiaj polowanie. Zrobimy dzisiaj polowanie na jakiś smakołyk, może na dwa smakołyki, zobaczymy, co wypadnie, czy coś w ogóle wypadnie. Jakieś rękawiczki, może nożyk, tak zwane odświeżenie ekwipunku. Dawno nic dla siebie nie wypłacałem, więc myślę, że to jest dobry moment. Ale oczywiście słowem wstępu przypominam wszystkim, jeśli ktoś będzie kiedyś kręcić na GeForce, to pamiętajcie o kodzie PAGO, który daje 5% przy doładowaniu i dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Jeśli będziecie chcieli dołączyć do giveawaya na kosę z GeForce Skinsa za 6,5 tysiąca złotych, macie czas do północy. Jedyne, co musicie zrobić, skorzystać właśnie z kodu PAGO i doładować sobie konto za przynajmniej 10 zł symbolicznie. Jeśli ktoś to robi już w tym miesiącu, oczywiście może również dołączyć na naszym Discordzie, link będzie w opisie. Mamy sekcję GeForce Skins, tu jest instrukcja, co i jak. Nie, tu jest instrukcja, a tutaj wrzucamy screen. Jeśli nie zdążyliście, no to oczywiście za czerwiec, w czerwcu również będzie coś do wygrania. Może damy 3 koski tańsze, ale na pewno taki giveaway będzie dla osób, które korzystają z kodu PAGO i wspierają Mateusza. Coś takiego jest co miesiąc, pamiętajcie. Ale na co byśmy chcieli polować? Zobaczmy, co tu jest w sklepie. No, <laughs> w sklepie jest dużo, ale no to są takie... Może kiedyś, nie? Te slingshoty Factory są piękne, ale myśmy mówili, że minimal wear. Tu w sklepie są trochę wyższe ceny niż jakby wypadło ze skrzynki, bo chyba tu jest VAT doliczony czy coś takiego. O, są minimal wear. Slingshoty, takie slingshoty minimal wear. No, to jest fajna sprawa. Piękne rękawiczki. Co by tu można było zapolować? Crimson Web Factory New. Co by pasowało? O, ten slotter sprawdzałem. Ten slotter siedzi pięknie do tego. No, ale to możemy tak przeglądać i ten, co ze skrzynek wypadnie, to ciężko powiedzieć. Myślę, że lepiej przykręcić niż sprawdzać, bo to mam kilka skrzynek tutaj wrzuconych. W zasadzie możemy od nich zacząć. Mam kilka skrzynek, w których właśnie jest, czy tu jest Slotter Field Tested, jest Doppler, on nie będzie pasować. No chciałbym taki w czerwony albo fioletowy iść, no. Mam kilka takich skrzynek tutaj w kartach. Dziabnijmy to razy 4, może coś z tego ten. I zobaczymy, jak coś będzie fajne. O, ten Autotronic, no właśnie. On jest minimal wear i nic. Jakby coś żygło, to wtedy do tego będziemy rzeźbić i kombinować, żeby dobrać coś. Rapanui nie chcę dać Rapanui. Dajmy jeszcze 5 razy raz. Coś czerwonego albo coś fioletowego, no. Scout za 2300. Pozdro. 2500 Icarus. No fajne skinki, ale teraz oddał, ale nic co nas... No ten Autotronic by nas urządzał. Dobra, dawaj tą rękawiczkową i od razu na 4.
Tutaj by nas interesowało, no te Pandora Boxy to w ogóle, to byłby kosmos, kosmos takie Pandora, ale mamy tutaj też, co tutaj mamy ciekawego? No te są też Hedge Maze fajne, Vice'y są super, Crimson Kimono, w sumie tu nie ma tych rękawic. Tutaj są tylko te Pandora Glovesy, ale to na nie jest szansa poniżej procenta. Nie ma chyba co. O! Fejdziki. A jaki to będzie stan? Field Tested 2000. Kurde, jak one Field Tested wyglądają? No, mogłyby być Field Tested, jakby nie były obdrapusy takie bardzo. Dawaj jeszcze raz. Mogule. Mogule Field Tested. Dobra, go next. Excalibur. Ten X-Ray też fajny, taki czerwony właśnie jak ja lubię. Ale no rękawiczki, rękawiczki raczej, rękawiczki tutaj albo kosa byśmy chcieli. Print stream. Dawaj jeszcze raz. To jest czerwoniasty. Kurde, a może ze 3? No nie wiem, spróbujmy. Albo może jakieś battle z botem tej. Ultrafiolet Minimal Wear. No do fioletowych rękawiczek może to by jakoś się działo. Zostawię go na razie. Dobra, jeszcze raz. Doppler Factory New. Okej. A może później weźmiemy jakiś kontrakt, dziabniemy te. I może z kontraktu coś by wytegowało tego jego. Zostawię trochę tych skinów i pójdziemy na kontrakt. To jest myśl. Dawaj jeszcze raz ostatni. Ultrafiolet Star Trek. Star Treków nie chcę, Star Treków nie lubię. O kurde. No, on już taki cenowo gruby jest. Dobra, dawaj igla. Kręcę już na ten. Na petardzie. Welcome to the jungle. To taką mam, taką mam. Doppler Scorched. No, albo może jakiś... Bo tak czerwony, fioletowy. Ja miałem jakiś czas temu miałem pomysł, żeby iść w taki nieoczywisty ekwipunek. Taki właśnie ciemny na przykład kolorystycznie, nie? Rękawiczki jakieś czarne albo nóż taki ciemny, motylek. Wszystko takie jest kolorowe i tak dalej i się świeci jak psu jaja. No i ładne to jest dla oka, ale za dużo tego, każde takie kolorowe. Może my byśmy jakąś alternatywkę zrobili i jak ktoś jest tego, to przy pojedynku w cesie, jak się świecą te skiny, to może łatwiej zobaczyć, a z takim nożem byłbym nie do zobaczenia. Dobra, 5.
Pandory, Pandory, jakie by to były? Factory New What? Żygło, żygło. Sport Gloves Omega. Wyżygało. Tylko do czego takie żółte będą pasować? Dawaj jeszcze raz. Do czego to mi... MR... Specialist Gloves Emerald? A, bo to field tested, to tak se, ale dobra, dobra, dobra. Zaczyna się coś dziać. Będzie z czego rzeźbić. Dawaj 4T jeszcze. Tiger Tooth. O, Tiger Toothek ładny też. Co tu mogłoby wypaść? Gungir. Uuu. Lotus. Dawaj jeszcze raz tą i pójdziemy jeszcze na jedną skrzynkę przekręcić. Zaczyna się dziać, zaczyna się dziać. Marble Fejdzik. No, takiego nie mam. Takiego nie mam. Taki mógłby... Pokażcie mi jeszcze tutaj Olympusa. Co jest w Olympusie? Oczywiście nasza sekcja Don Mateo. Knut, Bąk, Grande Zakolak Shake. Shake'iem zakręcimy shake'iem. Zakręcimy shake'iem. Pokaż shake'u, co masz tego jego. Słyszałem, że shake potrafi oddać, ale potrafi też zabrać. Dawaj jeszcze raz. No tutaj są te Pandory, nie? Co? Shake! Podkręcone. Ocie sunę. Shake nam oddał. Sekcja Don Mateo. No i dobra. Tylko że ja nie gram starą M-ką i to jest field tested. Ocie sunę. No dobra. Daj jeszcze dwa Olympusy. Pokaż, co Olympus ma. No dobra, to można się teraz bawić. Teraz mamy... Jest zabawa. Zabawa. Okej. Dawaj jeszcze raz tego. Mhm. No tak średnio. To znaczy, że teraz... Może teraz? AWP Fade. Tak 2 na 10 na razie ta skrzynka. 2 na 10 dalej. A zaraz będzie 1 na 10 chyba. Ole ona, no jest 1 na 10, nie? Ale zabiera. Coś teraz oddała, ale dawaj ostatni raz. Dobra. Idziemy do ekwipunku. I teraz tak. Interesuje nas to, tego nie ma na stronie. I interesuje nas ten haul, tego nie ma na stronie. Okej. A na co my to możemy wymienić? Białe leopardy. O kurwica! Specialist Gloves Crimson Web. Ale tu jest teraz jest wyboru. Takie jasne Foundation. Prince. Co to jest za wupa w ogóle? Nie znam jej. Factory New. Fade Factory New. Karambit Fade Minimal Wear. Hedgemaze Battle Skirt. Slaughter wrapy też fajne. Ale tu mamy do wyboru. Arabeska, złota, kałach. No dobra, a to? Autotronic Factory New. Tiger Strike też fajne Factory New, ale teraz no to teraz jest koniec. Autotronic Factory New. Marble Fade są rękawice? O, Vanilla Butterfly Knife. O, Baben. Slaughter! Ten Slaughter bym chciał. Muszę się zastanowić. Chwilę pomyślałem, a raczej kilka godzin i czy premki dalej, czy faceity dalej. I robimy tak. To zostawiam. Może się pojawi kiedyś ten haul. Te rękawiczki wymieniamy na nóż, na Slaughtera, tego, Slaughter Factory New, pyk, to wypłacam i tutaj gdzieś był pewien smakołyk, który jest na stronie. I do kompletu wypłacam takie slingshoty Minimal Wear. Dobra, przyszły rękawice, przyszedł nożyk, teraz do gierki. 0,14, nie wiem, czy to dobre, czy złe. No ładnie wyglądają chyba, a to? 0.04, o, nóż chyba petarda. No i dobrze to wygląda, co? Odświeżony ekwipunek, jest. Pasuje to? Dajcie znaka. Może wkrótce kolejne jakieś coś będziemy szpącić, żeby coś zaktualizować. Może jakiś tańszy zestaw. Myślałem też o Butterfly'u takim vanilla i do tego czarne rękawiczki. Taki to, co mówiłem wam, mniej oczywisty zestaw. Ale to fajnie siedzi chyba. Dobra, pamiętajcie o kodziku PAGO, 5% przy doładowaniu i dla nowych użytkowników darmowa skrzynka Milspec. No i oczywiście pamiętajcie, że co miesiąc giveaway na potężną kosę albo kosy, bo nie wiem, co będzie w tym miesiącu. No to maj macie ostatnią chwilę, żeby dołączyć do giveaway, jeśli ktoś w maju doładowywał z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł. A czerwiec będzie coś nowego, więc też pamiętajcie, że co miesiąc te giveaway są. Jedyne, co musicie zrobić, to z kodem PAGO doładować konto na GeForce Skins za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen z użycia kodu i z historii doładowań na naszym Discordzie. Linki są w opisie i tyle. Miłego dzionka i jakby ktoś miał jakieś też sugestie z zestawami już w takich dowolnych kategoriach cenowych, to jestem zainteresowany, możemy coś zapolować na stronce. Dobra.
Pago, Pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.